Dzień dobry, dzisiaj tylko w środę dziesiątego stycznia oferta gratis, więc już zapraszam Was na przegląd. Więc tak, passata pomidorowa Culineo siedemset gram klasyczna, albo z czosnkiem, czy trzecia z ziołami, jeden plus jeden gratis. Limit dzienny dwa opakowania, czyli maksymalnie jedno gratis na kartę Moja Biedronka. Dalej, druga oferta na środę to jest tak. Zrób zakupy za minimum dziewięćdziesiąt dziewięć złotych oraz dodatkowo kup czekoladki Merci dwieście pięćdziesiąt gram i odbierz voucher na sto procent wartości czekoladek Merci dwieście pięćdziesiąt gram. I to jest tylko w środę. A voucher można wykorzystać w czwartek i piątek, czyli jedenastego albo dwunastego stycznia, na równowartość kwoty, którą zapłacicie w środę za czekoladki Merci. Co tu mamy dalej? Też Wam przypominam, że wszystkie paczkowane kabanosy i parówki Tarczyński się opłaca, po drugi tańszy produkt za złotówkę. I limit dzienny to jest dziesięć opakowań, więc maksymalnie pięć można dostać za złotówkę. Też wszystkie konserwy mięsne i rybne dwa plus jeden gratis. Limit dzienny to jest dziewięć produktów, maksymalnie trzy gratis. I tutaj wszystkie produkty Madero dwa plus jeden gratis. Majonez, sos, ketchup, chrzan, co tylko Wam się spodoba. I olej wyborny jeden plus jeden gratis słonecznikowy. Wychodzi wtedy trzy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za butelkę. Więc jeżeli ktoś jeszcze z tego nie skorzystał, to Was gorąco zachęcam. Wiadomo, Biedronka chce, żebyśmy codziennie chodzili do sklepu, no ale powiem Wam, no jak za darmo dają, no to chyba się opłaca te vouchery wykorzystywać. Co sądzicie? Proszę o komentarz, pa.